Oglądacie Państwo Ekspres do Choroszczy. Zapraszam na podsumowanie tygodnia z Jankiem Euborodo. No i proszę Państwa, co tu się wydarzyło, to śmiechu warte, ale i smutne. Nie inaczej. Zełenski, jak to się mówi, spotkał się z Trumpem w Białym Domu w gabinecie oralnym, przepraszam, owalnym. Miało być poważnie, rozmowy o pomocy, wojnie i tak dalej. Najpierw uściski, było miło, a potem kłótnia jak na bazarze. Trump i wiceprezydent Vance zaczęli wrzeszczeć na Zełenskiego, że niby niewdzięczny dla USA, że powinien więcej szacunku okazać. A jak dziennikarze pytali Trumpa, co ma do powiedzenia Putinowi, cisza. Zełenski chciał rozmawiać o broni, o tym, jak USA może pomóc. A Trump mu na to, że on to w sumie nikogo nie popiera, ale że Zełenski to tak za bardzo nie lubi Putina i jak on w takim razie chce dogadać pokój. No ręce opadają. Wtrącił się Vance, że niby Biden jechał po Putinie, a nic nie zrobił, a Trump to chce negocjować. I się wtedy zagotowało. Zełenski mówi, że Putin nieraz już złamał umowy i wszelkie dyplomacje były do dupy. Kłótnia, nerwy, atmosfera napięta jak baranie jaja. Spotkanie się skończyło, żadnej wspólnej konferencji, bo po co, skoro dogadać się nie mogli. Zełenski wyszedł przed 20, a Trump ocenił, że prezydent Ukrainy nie jest gotowy na pokój. No sami Państwo widzicie, miało być wielkie spotkanie, a wyszło tu tego beznadziejnie. Wiceprezydent J.D. Vance pojechał sobie z rodziną na narty do tego całego Vermontu, a tu ciach, protest. No śmiechu warte. Człowiek chce pojeździć na stoku, a tu kilkadziesiąt osób z transparentami, zdrajca, jedź do Rosji, wstydź się Vance. Gorąca atmosfera, że aż, aż. Na dzień dzisiejszy polityka USA względem Ukrainy wzbudza takie emocje, że nawet na stoku nie ma spokoju. Ludzie stali, krzyczeli, a jeszcze do tego hasła Zełenski bohater, wolna Palestyna. Tu tego z drugiej strony ulicy stanęli zwolennicy Trumpa, machali flagami, wołali Vance witamy, jakby nigdy nic. No sami Państwo widzicie, Ameryka podzielona, protesty, nie protesty, a człowiek chciał tylko pojeździć na nartach.
Proszę Państwa, na dzień dzisiejszy kampania wyborcza w pełni tu tego, każdy kandydat chce zabłysnąć, no i Karol Nawrocki też postanowił pokazać, że ma coś do powiedzenia. Konferencja pod Warszawą, wielkie hasła, no i oczywiście śmietanka PiS na widowni, Kaczyński, Sasin, Terlecki, nawet Marta Kaczyńska. Kandydat mówił, że Ukraina ważna, że trzeba wspierać, ale zaraz dodał, że Polska to nie żadne gospodarstwo pomocnicze, no bo my tu partnerem jesteśmy, a nie służbą. Stanowcze deklaracje, że aż tu padały. No i jak to u polityków bywa, dużo ogólników, ale konkretów to już mniej. Dalej było narzekanie na Unię, że chcieliśmy do wspólnego rynku, ale nie do jakiegoś tam parapaństwa, bo jak tak dalej pójdzie, to Polacy będą obywatelami Unii Europejskiej polskiego pochodzenia, a to przecież nie o to chodziło. Potem uderzył w Ukrainę, że nieuczciwa konkurencja, że rolnicy, że kierowcy, no sami państwo widzicie. To temat, który PiS ostatnio bardzo lubi wałkować. A na koniec nie mogło zabraknąć pochwał dla Andrzeja Dudy, bo to on niby dba o nasze relacje z USA, a rząd Tuska to szykuje antyamerykańską rebelię w Unii. No proszę Państwa, wielkie słowa, wielkie zapowiedzi, ale czy coś z tego wynika? Jak to się mówi, pożyjemy, zobaczymy. Były komendant główny policji Zbigniew M. Brodo, co to kiedyś miał ster w ręku, jak się to mówi, teraz pakował się w niezłą dziurę. Decyzją sądu trafił na 3 miesiące na dołek. Gościu teraz odpowiedzialny za parę rzeczy, nie tylko za jakieś przestępstwa skarbowe i gospodarcze, ale i za to, że utrudniał śledztwa. A na dodatek padł na lotnisku w Warszawie. Wysiadł z samolotu, co to leciał ze Sri Lanki, no i myślał, że go nie złapią, a tu bach, prokuratura czekała. W piątek wieczorem go chwycili. No i wiadomo, jak to się mówi, jak coś się dzieje, to się nie ukryjesz. W sobotę już go przesłuchali, a ten nie przyznał się do winy. Warto dodać, że pierwsze zatrzymanie miało miejsce w maju 2018 roku. Wtedy został złapany za ujawnienie informacji.
Makabryczne zabójstwa w Warszawie. Cztery starsze kobiety zamordowane we własnych mieszkaniach w zaledwie 10 dni. Dwóch podejrzanych to Polak i Ukrainiec. Jeden wielokrotnie karany, drugi był czysty. Wiadomo, że obaj kierowali się niskimi pobudkami. Rabunek, nie rabunek, chodziło o kosztowności, które znaleziono przy nich. Policja działała prędko, a zaczęło się od telefonu starszej kobiety do banku, który wzbudził podejrzenia pracownika. Ten wezwał policję. To był początek końca tych bandziorów. Policja zjawiła się na miejscu. Zrobili siłowe wejście. Zatrzymali jednego na balkonie, drugiego w mieszkaniu na Bródnie. No i proszę, znaleziska. Biżuteria, stare monety, rzeczy powiązane z innymi zbrodniami. Ludzie zapraszają do domu kogoś niby do naprawy, a kończy się tragedią. No sami państwo widzicie, trzeba uważać. Śledztwo trwa. Władze hrabstwa Santa Fe w Nowym Meksyku podały wstępne wyniki sekcji zwłok Gene'a Hackmana, jego żony Betsy Arakawy oraz psa. Nie znaleziono żadnych zewnętrznych urazów, ani u niego, ani u niej tutego. Jak to się mówi, wszystko na razie tajemnica. Oczywiście przyczyny śmierci nie zostały jeszcze ustalone. Władze zapowiadają, że będą jeszcze sprawdzać, czy przypadkiem nie zatruli się tlenkiem węgla, ale po testach straż pożarna nic nie znalazła. Zauważono też okulary przeciwsłoneczne obok Hackmana, co może sugerować, że upadł nagle. Ciała pary znaleziono w różnych pokojach, a ostatni kontakt z nimi był 2 tygodnie wcześniej. Nie znaleziono śladów postrzału ani innych obrażeń, więc teraz czekają na dalsze wyniki. Skandaliczny atak na ratownika medycznego w Warszawie. Ratownicy zajmowali się dwudziestolatkiem, który leżał nieprzytomny na ulicy. A tu nagle, jak to się mówi, niezły zamęt. Jego ojciec wypił sobie coś tam za dużo, no i zaczynał wariować. Wyzywał, no i jednego nawet kopnął w nogę. Zero szacunku do tych, którzy niosą pomoc. Ratownicy natychmiast wezwali policję, a przechodnie, którzy widzieli, co się dzieje, też zgłosili sprawę. Agresor w końcu został zatrzymany, Ale ratownikom na szczęście nic się poważnego nie stało. Po całym zamieszaniu, co tu dużo mówić, interwencja była konieczna, a sprawa trafi teraz do prokuratury. Będą składać zawiadomienie o przestępstwie, bo wiadomo, znieważenie i naruszenie nietykalności cielesnej to już grubsza sprawa. Zresztą, jak mówił jeden z ratowników, to niestety nie pierwszy raz, bo poziom agresji wobec nich rośnie. Co tu dużo mówić, sytuacja coraz gorsza. To by było na tyle na dzień dzisiejszy w Ekspresie do Choroszczy. Kolejne wydanie już za tydzień. Do zobaczenia.